Rafale, powiem tak. Zacytuję Dygata.
Mhm.
Dygat, człowiek z dużym dystansem do wielu spraw, mąż Kaliny Jędrusik, to już samo w sobie było <laughs> wydarzeniem.
Mhm.
Co nam po prawdzie, jeśli jej nie wolno mówić? Proszę Państwa, myśmy nie atakowali koalicjantów. Myśmy pod Sejmem przeczytali listę nazwisk posłów ze wszystkich ugrupowań politycznych, które dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wepchnęły Polskę do wojny po stronie banderowskiej Ukrainy. Tam był tylko jeden poseł, który sprzeciwił się i zagłosował na nie, to był właśnie Grzegorz Braun. I myślę, że chłopców z Ruchaczy Narodowych to bardzo zabolało, że powiedzieliśmy prawdę. Ale wiesz, dzisiaj czytałem artykuł, tak troszeczkę puszczono, jak to pięknie młodzieńcy z, z Młodzieży Wszechpolskiej, młodzieńcy z Ruchu Narodowego są umoczeni w różnego rodzaju fundacje, instytuty, które finansuje władza. Więc nie dziwmy się, że oni będą głosowali tak, jak władza chce. Oni dali temu dowód, że są po stronie władzy i udają tylko, udają tylko opozycję narodową, kiedy tak ochoczo przyjęli na siebie maski, na ryje. No cóż, nie atakowaliśmy koalicjantów pana Grzegorza Brauna, nie atakowaliśmy. To oni się poczuli zaatakowani, kiedy przypomnieliśmy ludziom, jakie to było głosowanie, o co chodziło, bo pamięć polityczna jest krótka. Świadomość polityczna jest krótka społeczeństwa. Zapomnieliśmy o tym głosowaniu. To było bardzo ważne głosowanie. To było najważniejsze głosowanie w tym roku. Otwarcie się na banderowską Ukrainę.
To było miesiąc przed rozpoczęciem tej operacji specjalnej Federacji Rosyjskiej na terenie Ukrainy.
I... Tak, tak jest. Tak, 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 Ukrainy, tak jest. Więc, więc yy, chłopcy, chcieliście zachować dziewictwo, nie trzeba się było puszczać. To takie proste. Bylibyście dziewicami do dzisiaj, nie czytalibyśmy. A już pomijam nawet ten fakt tego głosowania. Całe wasze zachowanie wobec Grzegorza Brauna. Wasza nieobecność w wielu akcjach, które on robił. Był osamotniony w wielu sprawach. Wasz brak obrony, kiedy atakowała go Witkowa. Jesteście kunktatorami, śmierdzącymi kunktatorami. I wiesz, przeczytałem w internecie taki stary dowcip.
W parlamencie Węgier połowa to Węgrzy, połowa to Żydzi.
Mhm.
Pytanie, czym się różni parlament y, węgierski od parlamentu Rzeczypospolitej Polskiej, tak zwanego Sejmu?
Może proporcjami.
Nie. Odpowiedź. W parlamencie polskim, tak zwanym Sejmie, nie ma Węgrów.
Mhm.
<laughs> A co? Atakuje mnie, wyobraź sobie, obraża mnie personalnie Żaryn, człowiek, który chwilowo jest ministrem bezpieczeństwa narodowego.
Mhm.
On wie, że jestem rusofilem, putinowcem, agentem Moskwy. Zapytany w Radiu Plus, czy jakieś dowody, jeszcze nie może ich przedstawić, ale on już mnie obraża mnie, Żaryn. Obrażasz mnie. I wywiera presję na sąd, bo mówi, że w przyszłych sprawach, które na pewno będą, sąd na pewno mnie zamknie.
On już to wie.
On to już wie, więc na to jest paragraf. Po pierwsze, poza tym, za co ty mnie, Żaryn, chcesz zamknąć? Za słowo? Żaryn, tu skorzystam z okazji z twojego forum. E, działania Żaryna i całego rządu, i ruchaczy narodowych, i koalicjantów pana Grzegorza Brauna są prożydowskie, proamerykańskie, wpychają nas do wojny. Do strasznej wojny. Te działania prowojenne są robione, ludzie podejmują decyzje, wydają rozkazy, wpychają nas do wojny. Tylko ślepy tego nie widzi. Prowokacje. Prawdopodobnie będzie do Polski przywieziona broń atomowa z, z, z terytorium Niemiec. Godzicie się na to, rodacy? To nie będzie nasza broń atomowa. Nie, nie, nie. To nie będzie nasza broń atomowa, do której będziemy mieli kod odpalenia i walizkę. To jest robienie z Polski to, co pozwoliłem sobie powiedzieć w dwa tysiące szesnastym roku. Amerykanie potrzebują zderegulować Europę, zdruzgotać jej gospodarkę, co zapowiedzieli w osiemdziesiątym dziewiątym roku. A Polska ma być terenem walki między ludźmi reprezentującymi interes żydowsko-amerykański a Rosją. A potem się pogodzą. To <laughs> po naszym trupie. I mówię to w ten sposób, żebyście państwo nie czekali, jak społeczeństwo w trzydziestym dziewiątym roku, które miało mniejsze szanse, bo obiegu informacji nie było.
Mhm.
I teraz następna informacja. Jeśli wszyscy podają, że odbyły się ćwiczenia ewakuacji rządu polskiego do samolotów i z Polski,
Pod kryptonimem Zaleszczyki.
my to tak będziemy nazywać, Zaleszczyki, tak? No to o co chodzi? O co chodzi? Znowu, znowu mamy zostać sami?